Jest to fragment drzwi wejściowych do budynku domu Haberfelda. Pamiętam to doskonale, były dwie części takich krat. Drzwi składały się z dwóch części. Przechodziłem tymi drzwiami wielokrotnie, przekraczałem próg tej kamienicy. Łezka się w oku kręci, jak na to patrzę, dlatego że pamiętam moment, kiedy to było wyciągane. To było wyciągane podczas wyburzania Haberfelda w 2003 roku.
W środę powiatowy inspektor nadzoru budowlanego wydał decyzję o rozbiórce obiektów, a w czwartek firma wynajęta przez właścicieli budynków przystąpiła do pracy.
Kopary spychy przyjechały po prostu zrównać budynek Haberfelda z ziemią. Jest to dla mnie o tyle bardzo ciekawe, że nigdy więcej tego nie widziałem. Widzę to po raz pierwszy od wyburzenia Haberfelda. Jednak bardzo ważne jest to, że tutaj są inicjały Jakub Haberfeld. Co jest ciekawe też, jest tutaj ten herb pozłacany. Doskonale zachowana farba jeszcze oryginalna tutaj na tym eksponacie. To jest jeden z takich ciekawszych eksponatów związanych z tym domem, z domem Haberfelda. Cieszę się, że to tutaj się znajduje.